Trudne zawody przede wszystkim dla nas z zatrzymaniem strefy podkoszowej i wysokich zawodniczek na, na, na low poście. Mamy z tym problemy i wiadomo, że tu jest przewaga fizyczna duża, ale no, coś, coś zawsze jest kosztem pewnych założeń w defensywie. A cieszę się, że, że jest zwycięstwo, bo gramy ostatnio tak w kratkę, dobre mecze, przeplatamy słabszymi. Na pewno w tym czubie tabeli, jak, jak jest zwycięstwo, to jest takie budujące przed fazą play-off. Myślę, że momentami obie, obie drużyny stworzyły dobre widowisko. Okej, na pewno były błędy, ale, ale dla kibica myślę, że to były ciekawe zawody. Dziękuję.
Ja również się cieszę ze zwycięstwa. Myślę, że w dzisiejszym meczu w większości zrealizowałyśmy założenia trenera. I cieszę się również, że po tak zaciętej końcówce to my wygrałyśmy to spotkanie. Przed nami jeszcze jeden mecz, także musimy się na nim skupić i, i poprawić to, co w dzisiejszym meczu nam nie do końca wychodziło i walczymy dalej.
Dzisiejszy mecz pokazuje, jaka skala trudności będzie w, w play-offach i tutaj mm, cała ósemka y, drużyn, które będą grały w, play, w play-offie, y, rzeczywiście no może w, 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 siódemka, może ósemka ma szansę na dostanie się do strefy medalowej. My dzisiaj graliśmy bez naszej podstawowej jedynki Julie, więc my, myślę, że poradziły sobie zarówno Tamara Radoca, jak i Mela. Zespół Ślęzy presował nas na całym placu, ale tam akurat nie straciliśmy piłek, mieliśmy trochę zbyt dużo strat, ale one były już w ataku pozycyjnym i myślę, że to w głównej mierze zadecydowało. A tak de facto, no to jeżeli, jeżeli mecz kończy się jednym punktem, to każda pojedyncza piłka decyduje o tym wyniku. Na jedenaście sekund przed końcem obroniliśmy akcję przeciwnika, niestety pozwoliliśmy na zebranie piłki i, i po czasie z ponowienia Ugodenko rzuciła za trzy, trzy punkty, choć mieliśmy ustawioną obronę na przekaz, żeby nie stracić punktów rzutu trzy, trzypunktowego. Nie udało się wszystkiego zrealizować, ale tak jak trener powiedział, uważam, że Były to dobre zawody, oczywiście były gorsze momenty i były lepsze momenty, natomiast z całą pewnością w przekroju całego, całego meczu można uznać, że ten mecz rzeczywiście stał na dobrym poziomie i myślę, że był emocjonujący dla kibica.
Um, congratulations to Ślęza. Um, <laughs> we just, we didn't play smart at the end of the game. You know, we didn't foul. We had one foul. We don't foul. You know, we don't switch when we're supposed to switch. So it's just, you know, at the end of the season, it's not who's in best shape. It's who's has a better, better mind. And we didn't today, both on offense and defense. And, you know, that's my fault. I wasn't there, but, you know, we have to play smarter than that. It's not anymore about, you know, being physical or who's faster, but it's our mind, and we didn't play smart today. And they, hey, they hit the big shot, and, you know, they got twelve offensive rebounds, and we're not gonna win when we give up twelve offensive rebounds. So we need to do a better job, and, you know, we got two games left. And thank you to all the fans that came out. Appreciate it.